Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Silverek, a oto kolejny odcinek naszej serii z Game Dev Tycoon. I dzisiaj może na start wydamy sobie konsolę, zobaczymy, jak tam z kosztami dokładnie będzie. I będzie to konsola zwąca się e-kuchenka, czyli kuchenka elektryczna. Tylko tak patrzę, czy tutaj możemy coś jeszcze ciekawego dodać, czy nas starczy. No, sto dwadzieścia milionów, jest to dużo, ale zaryzykuję. Jestem ciekaw dokładnie, ile punktów trzeba będzie w tą konsolę w ogóle wpakować. To jest dobre pytanie. Na razie ją tylko stworzyliśmy sto dwadzieścia milionów. Na razie jeszcze jej robić nie będziemy, ale już jakby co mamy podstawę, żeby ją zrobić, nie? Więc ja mogłem poczekać do poziomu siódmego grafiki, ale to będzie kosztowałoby jeszcze więcej, więc pewnie tej konsoli byśmy nigdy nie zrobili. Dobra. A więc, musimy teraz stworzyć nową grę, żeby kapeczkę się wybić. Ostatnio był R P G i casualówka, tak? Więc ja bym był może z jakimś nowym tematem. Zobaczmy, czy jakiś nowy temat jest. Badania. Czy jest jakiś ciekawy oczywiście. Wyścigi, rytm. Wyścigi, akcja. Brzmi sensownie, powiedziałbym szczerze. Póki, póki cen będzie sobie pracował nad tym, to niechaj reszta się kapkę podszkoli. Pan w szybkość idzie. Pani czego brakuje najbardziej? No powiedziałbym, że technologii pani bardzo brakuje. Scottowi to zgaduję, że pewnie szybkości będzie brakować, bo to jest gość no bardzo dobry, ale jednak wolny. Rudy i wolny po prostu. pięćset tysięcy egzemplarzy gry, która jest tak beznadziejna, że masakra. O, szanowni państwo, jako, szanowni państwo, jako Światowe Zrzeszenie Twórców Gier chcielibyśmy zaprosić was na mającą miejsce pod koniec tego roku ceremonię wręczenia nagród specjalnych. Prosimy o przybycie. Podpowiedź: gra skończy się pod koniec roku. Och nie, czy to nasz ostatni rok? To kończymy go takim gównem. Ech, po prostu ja, jak ja cię kręcę, no. Ja cię kręcę, takim ścierwem. Ale będziemy jeszcze troszeczkę pogramy sobie, moim zdaniem. Tak z parę odcinków sądzę. Najlepiej było, jakbym tego moda zainstalował, który tą grę troszeczkę przedłuża, ale jakoś kurczaki pieczonego znaleźć mogłem dzisiaj, jak patrzyłem wcześniej. Ale może po prostu słabo szukałem. A nie widziałem go na workshopie. Pójdę potem spojrzę na tego, na Nexusa, może tam gdzieś go znajdę. O, dobra. Technologia, design, no kucharzinio, moim zdaniem design byś poszedł troszeczkę. Odpalcie się w ogóle wy, którzy trenujecie tutaj. Ci, którzy trenują, muszą się ogólnie odpalać, bo jak się odpalą, to takim ten trening idzie po prostu, ja nie wiem, co im wtedy biorą, jakieś sterydy chyba, na ten trening. Akurat to nie jest taki trening, w którym sterydy pomagają, ale ogólnie no... Patrzcie, jak on zapierdziela, on plus trzynaście z tą kawunią robi. Normalnie to on plus dziesięć ma problem, a tak to pum, plus trzynaście od tak sobie. O Boże. Żółwia mamy w drużynie programistycznej. Widzieliście kiedyś żółwia, który pracuje przed komputerem? Bo ja właśnie go widzę. dwieście szybkości, a prawie dziewięćset designu i trzysta technologii. No ja pierdzielę. Plus piętnaście. Widzicie, spadła kawka i plus osiem, plus trzy.
I no, kawka podczas treningu to jest najlepszy pomysł na świecie. Nowy temat jest popularny. No to kurczaki pieczone, jak to mówi klasyk. Lecimy. A więc tak, będzie to gra duża. Będzie to gra mm, wyścigowa. Będzie to gra oczywiście akcji. Mało tego, może być to akcja symulacja? Powiedzmy. Chociaż. A niech będzie. Niechaj symulacja się nie sprawdzi tak dobrze na play systemach chyba, więc... Ach, niech to nie będzie akcja symulacja, tylko niechaj to będzie sama akcja. Niechaj to będzie sama akcja. Jak mówiłem wcześniej, wyścigi, gra duża. Triple A raczej nas nie stać, więc nie. Będzie to gra dla wszystkich, będzie to gra na platformę definitywnie Play System pięć, Xbox One i jeszcze gdzie akcję mogę dać? Tak trochę nigdzie moim zdaniem. Może na U, a na U raczej nie. Jak tak patrzę, tak trochę nie bardzo te U. Dobra. Lecimy. trzy D V sześć. Miejmy nadzieję, że grafika... Czy grafika była ważna w akcji? Tak, grafika w akcji oczywiście, że jest ważna. Niechaj przykładem będzie Call of Duty. Call of Duty. Silnik najważniejszy oczywiście, jak zwykle. Rozgrywka troszeczkę mniej. A, bo to jest tylko gra duża, ja tak się patrzę, czemu to jest tak zrypane, nie? Czemu jakoś te procenty są takie niskie zmęczenia? A przecież dlatego, że oczywiście, no to nie jest gra triple A, tam to jak ktoś robi jedną rzecz, to jest k dla niego po prostu, to jest sto sześćdziesiąt procent i tyle. Dobra, do powieści coś tam powtykajmy, co możemy, co silnik nam pozwoli. Nie pozwoli niestety na za wiele, ale zawsze coś. Do rozgrywki... Widzę, że mniej muszę dać, to jest ciekawe. Spodziewałem się, że właśnie będę mógł coś dowalić, to patrzę, o nic. O nie. Dobra, damy jakieś tam tryby sieciowe, no musimy walić zapis gry, ale będzie ok. Mam nadzieję, że ci nie obrażam za brak zapisu gry. Silnik Lamot, czemu nie? Branda powieści, no nie ma żadnej specjalizacji, więc w sumie może czymś takim się zająć, nie? To jest babka bez specjalizacji, więc niechaj taka będzie. W tej rundzie raczej nie będziemy nikogo turbować. Jednego kogo bym spróbował, to może co najwyżej Erika Robertsona, ale on, no, jak wiecie, turbo ma troszeczkę na odpoczynku. No ale cóż, zresztą ogólnie szybkość zwiększyliśmy, więc nie ma problemu. Konwent G trzy. Generalnie sobie dopiero jak ją wydamy. Zjemy ją adekwatnie do tego, jak będzie miała ocenki. Jak będzie miała dobre ocenki, jakoś fajnie ją nazwiemy, a jak słabe, nazwiemy jakoś, jakoś bardzo niefajnie. Ponad dwa miliony. Pierwszy raz dwa miliony przebyte. Przebite, nie przebyte. Dobra, punkciki lecą. Rozgrywka, czyli ten moment, gdzie Eric Robertson zaczyna pokazywać swoje kły. Okazało się, że gra Bimber the Game ma kilka błędów. Pieprzyć te błędy, taka jest tak beznadziejna, że mi zabrała już tak już z trzysta tysięcy fanów jak nic.
To jest straszne, nigdy nie stworzyłem chyba tak beznadziejnej gry jak ten Bimber the Game. Jeszcze jak pomyślę, że to jest kuźwa triple A, naprawdę, no. Ryzykowałem, bo stworzyłem grę Ludziska, jakby ktoś nie oglądał poprzedniego odcinka, stworzyłem grę po prostu. Chciałem zobaczyć, czy zadziała to, co zadziała i nie zadziałało. Mhm. Sztuczna inteligencja na maksa, projekt poziomów trochę mniej, no sztuczną inteligencją mi się zajmie ktoś może inny niż Lamot, na przykład Scott. A natomiast projektem świata, troszeczkę więcej może projekt świata damy, to się mówi, że około osiemdziesiąt procent żebym trzymał. Niechaj się zajmie... W sumie Baker może być, czemu nie Baker? Bill Blight dialogami? No tak, Bill Blight dialogami jak najbardziej. Bo koniec końców to jest nasz specjalista od dialogów, więc wypadałoby, żeby nasz drań troszeczkę popracował tutaj. O, bardzo ładnie. Chociaż jeszcze tak się uda? Nie, już tak łatwo nie ma. Sztuczna inteligencja oczywiście może być w Maxo Bana? Chyba jednak nie. Chyba jednak nie jest aż to tak oczywiste na tej grze jak dla mnie. No ale cóż. Nic nie zrobisz. W tej fazie troszeczkę podpalajmy wszystkich. Niech się troszeczkę poodpalają. Będzie dobrze. Szkoda, że Bill Blight też nie ma odpalenia. Już ma, proszę bardzo, taki. Jak się jeszcze wyrobił, pierdzielony. Tak na sam koniuszek się wyrobił. W ostatniej fazie jest grafika, dźwięk i chyba projekt świata, jak dobrze pamiętam. Nie mamy specjalisty od projektu świata, ale niepotrzebny jest nam. I teraz tak, dźwięk. Hmm, hmm, hmm. Kto mógłby dźwięk zrobić? Bill Blight? Tak sądzę, że dałby radę. Grafiką w takim razie się zajmie kucharz, oczywiście nasz spec od grafiki. Nasz legendarny mistrzu graficzny. I widzę, że musimy obciąć z grafiki trzy D stereoskopowe, ale za to do dźwiękowej ścieżeczki możemy... No w sumie nic nie możemy zrobić. Otwartego świata możemy dodać, nic więcej w sumie nie dodamy. Bill Blight się zajmie dwa rzeczami naraz. O, weź Branda się trochę rusz. Branda jest prawie tak dobra jak Bill Blight, a przecież no... Jeszcze nic nie robiła. Wielu fanów wyraziło jej zadowolenie. Hu, hu, już tak stracili na tej grze trzysta, jakieś pięćdziesiąt tysięcy, czterysta, więc ja już naprawdę się tym nie przejmuję. Gro, jak chciałaś mnie przejąć, to ta kulka mnie bardziej przejęła. Ponad milion kopii, złota płyta. Złote ścierwo roku. Tak bym to nazwał bardziej. Jakim cudem to tak się... A, pewnie dlatego, że przekroczyło milion, to po prostu hype podskoczył na to, nie? Jak gra się stała popularna, no to hype na nią podskoczył, a wie, że już spadł znowu. Tutaj bo było G trzy, to się też podskoczył trochę hype. Gra numer... No i punktowo nie jest zła nawet, szczerze. Kurczę, chciałem teraz wszystkich na urlop wysłać, żeby tego buga mi nie dali, to byłoby piękne. Ale nie za bardzo mogę. I to chyba jest duża gra, nie triple A, nie? To jest chyba dużo tylko.
Proszę, proszę, proszę. Dziękuję, nie dali buga na koniec, a wszyscy byli przy robocie. Po prostu mi się w to wierzyć nie chce. Dobra, coś czuję, że ta gra będzie dobra. Nie ma rekordów, bo robiliśmy już gry triple A, a one mają dużo więcej punktów. Jednakowoż czuję, że ta gra będzie dobra. Oczywiście tytuł będzie adekwatny. Mam nadzieję, że da mi to, o co proszę. I jedziemy, kurde. Mam w nosie wzrosty płac, naprawdę mało mnie one obchodzą. Dawać mi tutaj. dziewiętnaście, no w sumie no, nawet nie wiem, czy się zwróciła ta gra, tak szczerze. Czuję dziewiątkę. No i dobrze wąchałem. Dobrze mi się powąchało. Dziewiątka, ósemka będzie, kurde no. I siódemka. Ósemka, dobrze, nie jest źle. I dziewiątka na koniec. To było do przewidzenia. Chcę takich więcej. Dobra, Need for Heist, jak tam będzie z ilością, ile się uda. No i to jest gra duża, a Bimber był triple A. Jaka, jaki tytuł taka gra, nie? Oczywiście. Dobra, tym razem nie będziemy robić przerwy na trening i damy od razu jakąś triple A na kolejną. Nie jestem za dobry w robieniu tych triple A, jak troszeczkę się cykam. <laughs> Coś bym wybrał. W sumie coś nowego bym właśnie może wybrał. Może skoro mi nie wychodziło na starymi, to jakiś nowy temat. O Boże. Te tematy. Te kuźwa tematy. Dobra, nic nie mówiłem z nowymi tematami. Milion w pierwszy <laughs> miesiąc. Tamta gra sprzedała milion. Oczywiście. W pierwsze x lat? Coś takiego. Dobra, triple A. Niechaj to będzie gra, która będzie duża. Średnia. Hmm. Na kogo ona będzie? Pomyślmy. Moglibyśmy zrobić jakiś zaufany temat. To jestem pewien, że się sprzeda. Średniowiecze? Strategia? P C? To ma sens. Co się jeszcze sprawdza na P C w sumie? Co się jeszcze sprawdza na P C? O, symulacja. Strategiczna symulacja na P C-ta. Um. Um. Jak to mawiają? A co jeśli nie? Co jeśli nie? Po prostu stawimy samą strategię i damy P C-ta. No na nic innego się raczej strategia nie sprawdzi, tak szczerze. Nie ma żadnej innej fajnej konsolki na strategię. Szkoda. Ale to boli, bo ja bardzo lubię strategię osobiście. Naprawdę boli mnie ten fakt, że nie ma żadnej konsolki. No do dorosłych będzie, no nie? Dla dorosłych to będzie giera. Szkoda, że P C ma taki mały udział w rynku. Niestety, no.
Pewnie gdzieś tak w czwarte gry się zmęczą, ale no i tak to powinien być całkiem niezły tytuł moim zdaniem. Moim zdaniem to będzie tytuł dobry. Need for Hajs się ładnie, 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 no daje, te, daje ten hajs tytułowy. Dobra, rozgryweczka, silniczek też troszeczkę musi być. I w takim razie rozgryweczką pan się zajmuje, lamocik silniczkiem, a opowieściami nasza babka, która się nie umie zdecydować na nic. Opowieści pakujemy. No pakujemy tyle co nic te opowieści niestety, po prostu nie jesteśmy w stanie. Ale w silnik to sądzę, że zapakujemy tak funkcjami, że po prostu serwery nam wypadną w kosmos. Ja pierdzielę. Zaawansowana fizyka za droga, tak? No dobra, zapis gry wywalmy, odtwarzanie wideo. O, proszę bardzo, jak ładnie. Coś jeszcze możemy? Zapis w chmurze? Gra przez sieć? Walmy może to, to. Dobra, coś się udało uzyskać. Rozgrywka to sądzę, że będzie możliwa chyba nawet do wymaksowania. I tak też jest. Jest do wymaksowania. Lecicie, panowie. Odpalasz się. Brana też się teraz odpali. O. Dyrektor firmy Game Restaurante odebrał nagrodę za całokształt osiągnięć do swego Stowarzyszenia Światowego Twórców Gier. Kucharz podczas swojej oszałamiającej kariery produkował wiele kultowych gier. Firma Restaurante ostatnio zabłysnęła z gry Załamka The Game. Gratulacje, udało ci się ukończyć Game Dev Tycoon. Teraz obliczymy końcowy wynik i zaprezentujemy szczyptę statystyk, potem będziesz mógł grać dalej. Najmniejsza opłacalność Gothic dwa The Vampire Knight. Najczęściej wybierany temat, sport, najczęściej wybierany gatunek, akcja, poznane tematy dwadzieścia osiem. Całkowita liczba zakończonych badań sześćdziesiąt dwa. Liczba wygenerowanych punktów designu dwadzieścia trzy tysiące. Technologii dwadzieścia pięć tysięcy siedemset. Małe gry dwadzieścia cztery. Średnie gry dwadzieścia sześć. Duże gry szesnaście. Triple A pięć. No niestety. Najwięcej punktów. Dobre gry dwadzieścia. Hity dziesięć. Wykorzystani wydawcy sześć. Gry wydane samodzielnie sześćdziesiąt pięć. Załamka The Game, bestseller dwadzieścia siedem przecinek osiem milionów egzemplarzy, fani dwa i trzy miliona, gotówka sześćdziesiąt cztery i osiem miliona, własne konsole zero. Game Restaurante. Ukończ Game Dev Tycoon. Pięknie. Gratulujemy ukończenia Game Dev Tycoon i dziękujemy za spędzony czas z grą. Jeśli spodobała Ci się nasza, nasza mała produkcja, powiedz o niej swoim znajomym. Jeśli chcesz, możesz kontynuować rozrywkę, ale wiedz, że przy niej pojawiły się już wszystkie konsole oraz elementy fabularne. Dlatego właśnie będę chciał zainstalować tego content moda. Mam nadzieję, że się uda. Jak się nie uda, zakończymy serię za jakieś dwa trzy odcinki. Jak się uda, to jeszcze może pociągniemy ją jakieś pięć dziesięć. Zależy tam na ile kontentu starczy. Branda się w ogóle miała odpalić i mi brutalnie przerwano i chyba Anders Lamot. Kurczę, chyba troszkę szybciej się zmęczą niż myślałem. Myślałem, że zmęczą się gdzieś tak w drugiej fazie. No zgadzam się na wywiad. Będę skromny, bo widzę, że się męczą już niestety. Cóż, to nie musi być jakiś super tytuł, no nie? Fajnie jakby było, ale nie musi być. No tak widzę, że się zmęczą bardzo.
Ludzie pieją z zachwytu, bo hajs się sprzedaje, pięć przecinek trzy miliona. Widać, że ta gra potrzebowała hajsu i ją dostała. Kurczę, ładnie te punkty poszły. Naprawdę szkoda będzie tą grę zmarnować, no ale co ja poradzę, nie? Projekt poziomów. Nie mamy speca od sztucznej inteligencji. Też nie mamy speca, więc Scott Rue i John Baker jak najbardziej. Bill Blight, nie dialogi. Dialogi Branda, definitywnie. Czy możemy tutaj dowalić? No tak nie bardzo. Projekt poziomów jak najbardziej, inteligencja jak najbardziej, wymaksowane wszystko pięknie, po prostu rozwalacie. John Baker teraz pracuje. Bill Blight w dialogach się wykaże, więc jeszcze niechaj nie odpala. Scott Rue niech się odpali. Może wytrzymają do końca gry, tylko nie wiem, czy ten pasek jak już się troszkę nie zjechał, to już czy nie gorzej pracują przez to. Popularny gatunek strategia. Mm, czemu akurat musi wam spadać ten urlop? Ale taki dobry timing i taki zły timing. To jest takie... Mm, po prostu, no. W ogóle to jest gra triple A. Weźmy, odpalmy budżet i zaprojektujmy e, kampanię marketingową. Skoro tak dobrze idzie im to tworzenie tej gry. Kurde, musiałbym konsolę anulować, ale to w takim razie gadżetów niestety nie będzie, szkoda. Gadżetów nie będzie. Duże stoisko, ja przynajmniej w takie rzeczy muszę zainwestować. Jakiś marketing, w ogóle czasopisma mogą pójść w ruch. Niechaj pójdą. Projekt świata, grafika nieważna, dźwięk tak troszeczkę. Dźwiękiem w takim razie... No Blight niech się zajmie, no. Grafiką niech się zajmie kucharzyna, no proste, nie? A oczywiście projektem świata Branda się chce zająć, tak? Mm-hmm. No niechaj się Bill zajmie projektem świata. Też kurczę nie da rady. A Branda, gdyby tak zrobić to? To jeszcze trzeba byłoby ostro ten dźwięk ścisnąć. Coś, coś, coś... Kurczę, kucharz jest specjalistą od grafiki, ale sądzę, że nie będziemy mogli go dać do grafiki. Będziemy musieli tak zrobić po prostu. Nie jest to jakieś super rozdanie, ale... O kurde. Za dobrą grafikę kapkę dałem, tak patrzę. W takim razie takie rozdanie będzie jak najbardziej możliwe. No i tak możemy pójść. Tak możemy definitywnie pójść. Dźwięki mogą być wymaksowane, projekt świata również. No, no, to się jakoś ta grafika, troszeczkę za dużo tą grafikę będziemy musieli dać. Ale co tam, osiemdziesiąt osiem milionów Need for Heist zarobił, naprawdę nieźle. Tu masz potrójne przyspieszenie, Bill Blight, ja pierdzielę. Stary, ty tym turem jeszcze do końca praktycznie produkcji cisnął. Ja pierniczę, no może przegiłem, że do końca produkcji, ale nie, on długo tym ciśnie, on przecież całą pierwszą fazę tym przecisnął. W grze dużej tak przycisnąć całą fazę to jest no takie małe osiągnięcie, ale w triple A to definitywnie jest dobra robota. A, akurat ich na urlop wyślemy pod koniec debugowania gry. Nie będą mogli mi dodać bugów, jak przyjemnie.
Niby fajnie nam spadli, a i tak dwa miliony przebiliśmy, bo chyba wzrośli nam po Need for Speedzie. Bo Need for High się wszą bardzo. Need for Highs. We need highs and we get it. No, jeszcze ten odpali turbo, odpali! Jeszcze ty zdążysz turbo odpalić, stary, wierzę w ciebie. Jeszcze zdążysz, jeszcze zdążysz. Dobrze jest! Produkuj te kuleczki szybciej. Ja pierniczę. tysiąc osiemset i tysiąc sześćset. To jest to. Stary silnik. Eee... W sumie to ja z niego korzystam do dzisiaj. A wy go nazywacie starym. A ja z niego korzystam. Smutne. To prawda mnie smuci. Ja, ja do tym silniku pracuję, nad ich nową grą dla nich, a oni mówią, że ona jest, on jest stary. Ej, to jest bardzo smutne. Kampania marketingowa, no leci, zobaczymy, czy coś da. Zaraz wszystkich wyślemy sobie na urlopik. Dobra, zaczynamy wysłanie na urlop. Idzie pierwsza osoba, druga osoba, trzecia osoba, czwarta, piąta i szósta. Poczekam, aż jeszcze kampania marketingowa zaraz skończy. Kurde, żeby z urlopu, sobie z urlopu nie powracali. No, kampania kończy szybciej. Kampania! Proszę! Już myślałem, że baga wypuścisz na koniec, bym cię chyba zabił. Dobra, jest to ostateczna gra strategiczna. Silvercraft. Tak ją nazwiemy. Tak ją kuźwa nazwiemy. Silvercraft. I czy się uda? Czy to będzie hit? Mówię, badania i rozwój moglibyście się chwilowo wyłączyć? W sumie konsolę moglibyśmy zacząć robić. Silvercraft leci! dziewięć, osiem. Średniowieczna strategia, wspaniałe połączenie. Mm, osiem. Bardzo przyjemna. dziewięć. Nie osiem jednak. Kurde, co za ósemkowy spam, no? Nie lubię liczby osiem akurat. Ale dobra, w tym przypadku mi pasuje. Cztery ósemki, jak na złość. No ale dobra. Nie jest to ogólnie źle. I Silvercraft poszedł. Jak patrząc na to, że jest na P C tylko i wyłącznie na milion konsol, to w sumie jest dobry. Ludzie pieją z zachwytu. trzydzieści trzy tysiące fanów, ładnie. Definitywnie duża, duża ilość. Naprawdę mi się to podoba bez dwóch zdań. Jakieś nowe badania byście mogli w ogóle w sumie panowie porobić i panie. Hmm, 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 hmm. W sumie badania i rozwój, wiem co mogliście byście zrobić mi tutaj. Grafikę trzy D V siedem. Ja po tym odcinku zacznę szukać tej modyfikacji, bo jak jej nie znajdę, tak mówię, dwa, trzy odcinki jeszcze góra. A jak nie, jak ją znajdę, to jeszcze kapkę sobie pogramy, o ile oczywiście będzie możliwość ją zainstalować. Ci już tą konsolę robią naszą ekuchenkę, dobra, nie jest źle. Pracujemy kapkę na dwa baty, ale co poradzić, nie? Badania. Znaczy nie, ty, ty twórz raport może. Stwórz raport o grze, o Silvercrafcie. Ty stwórz raport o Need for Highsie. Ty zbadaj wsparcie dla Virtusa. Czy jak to się to nazywa. Musimy zbadać, co się da, bo potrzebujemy tego. Potrzebujemy...
Nowego silnika, skoro już tamten jest tak, uważany za tak przestarzały, to chyba by się przydało, żeby troszkę go unowocześnić, nie? Dynamiczny świat na przykład, czemu nie? Aha. A ty, kucharz, na przykład mógłbyś się w czymś tańszym podszkolić. Na przykład jakieś tanie szkolenie dla ciebie, zobaczmy. Na przykład mógłbyś zrobić sobie sesję Code Jam. Bo czemu nie? Kapkę technologia ci powoli zaczęła odstawać, więc wow. Więc możesz. Czy on właśnie sprakował na tej taniej sesji jakieś czterdzieści punktów? Aha. Aha. Wow. pięć milionów kopii na, na, na jedną platformówce. To jest kuźwa to. No ja nie powiem, to jest to, ludziska. Ale, ale, reszta już w kolejnym odcinku. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Do następnego razu i cześć.